Panowie, takie życie, trzynaście lat, gościu w tym klubie. Człowiek, który zdobył wszystko, co jest możliwe do zdobycia w piłce polskiej. Pięć razy mistrz Polski, popraw mnie, jak źle mówię. Sześć razy chyba Puchar Polski, Super Puchar Polski ostatni, który Legia zdobyła w dwa tysiące ósmym roku. Pokazał, że można ciężką pracą do czegoś wielkiego dojść. I to jest wzór. To jest wzór dla was wszystkich, młodych szczególnie tutaj, że ciężka praca może doprowadzić do tego, że będziecie tak jak on, dzisiaj patrząc na swoje dokonania w danym klubie, być dumni z tego, co zrobił. Kubę tak naprawdę doceni się dopiero wtedy, kiedy skończy grać, ale on nie kończy grać. Dla niego zaczyna się nowy etap, któremu kibicujemy. Wierzymy w to, że będzie się tam dalej realizował. Ja ze swojej strony chcę Ci podziękować za to, że razem pracowaliśmy przez wiele lat. Najpierw jako koledzy z drużyny, bo ja miałem to, tą przyjemność, że wprowadzałem go tak jak on, tych później młodszych ode mnie do drużyny. Graliśmy razem, zdobywaliśmy Mistrzostwa Polski też. Mieliśmy różne chwile, lepsze, gorsze, dobre, ale zawsze się szanowaliśmy, ceniliśmy i czuliśmy do siebie respekt. I o to w tym wszystkim chodzi. Dlatego Kuba, dziękuję, życzę Ci powodzenia i do zobaczenia. Mam nadzieję, że wrócisz tu kiedyś do Legii na zakończenie kariery, a jak nie na zakończenie kariery, to w innej roli, bo, bo zasługujesz na to. Dziękuję. Dzięki.